Witajcie widzowie, to ja Mareczek. Jesteśmy z moim tatą.
Witajcie.
Jak ty w ogóle, tata, masz na imię? Nie przedstawiłeś się widzom. Każdy widz pewnie jest ciekawy. Jak ty się nazywasz?
Miłość.
Dobra. No czyli widzowie, komentarze z zapytaniem, jak mój tata ma na imię macie już. Niestety dzisiaj znowu bez Dareczka jesteśmy, ale dzisiaj o tutaj mamy piły maszynowe. Zaraz wam tutaj pokażemy. O tutaj mój tata ma.
Dobra maszyna.
Dareczek przysłał mi wiadomość, że y, no, lecznicy dla zwierząt mamy y, kontrakt z wycinaniem drzew, więc w sumie to jedziemy. Ja wsiadam na rower mój.
Dobra. Ja biorę samochód.
No, więc jedziemy. Ten rower to trzeba uważać, bo on taki ciężki, że jak się wywali, to już się go nie weźmie.
Uważaj! O!
Jadę! Dobra, ja jedziemy. Na zakrętach trzeba oczywiście zwolnić, bo się wywalimy. Ten rower to jest... On.
Boże.
Ten sąsiad to jeszcze tego nie wziął, bo my mu tutaj kosiliśmy, więc pamiętacie chyba widzowie, to uważaj, bo ja muszę zwalniać co jakiś czas, bo to wiesz.
Dobra. Który sąsiad? Który sąsiad?
Który? A taki ten, ten, ten.
No.
Yy... Ła!
Ojej!
Czek. Dobra, zostawiamy ten rower.
Wszystko, wszystko dobrze?
Mi się nic nie stało. No tak, dobra, ja się przejdę gdzieś. Albo czekaj, ja wejdę ten, ja wejdę na pakę, dobra, jedź.
Dobra, jedziemy. A gdzie tu się jedzie?
Ja cię będę kierował.
No dobrze.
Prosto póki jedź. No dobra, <laughs> spadłem. Tutaj w prawo. Wiesz, gdzie chyba jest lecznica na zwierząt, dla zwierząt.
O.
Tutaj jedziesz, tutaj jedziesz.
Ale pamiętam.
Tu, tu, tu.
Tutaj.
Tutaj.
No dobrze.
Dawaj.
Ojejku. Ojejku!
Tutaj prawo!
O!
Prawo!
O!
Uważaj tym.
Trzeba naoliwić tą, tą kierownicę w końcu.
Patrzcie, co my dostaliśmy. To jest ten. To jest y, sprzęt i ciągnik, którym będziemy jechali.
Ojejku!
Dobra.
O, jaka maszyna! Dobra.
Tate, kto jedzie ciągnikiem, a kto samochodem?
No ja, a umiesz jeździć?
O, ja bardziej niż ty, ale dobra, jedź.
Dobra, ja pojadę.
Ty wiesz, gdzie to jechać, gdzie na to pole.
No jedź, jedź pierwszy.
Ja sam nie <laughs> wiem zbytnio dokładnie, jak tam jechać.
Ja też nie wiem.
Dobra, to w razie czego będziemy Google Mapsy patrzeć.
No właśnie. Ojejku, się prawie nie zmieściłem. Dobra, jadę.
Ja też trochę obtarłem, ale to tam amortyzatory są ten, to, to nie widać zarysowania. Dobra, tutaj się jedzie.
Dobra.
Pyk. Tutaj.
Ojejku!
<coughs> Do, dobra, nic... Czekaj. Coś się stało?
Coś się stało?
Nie, nie widać. Możemy jechać dalej.
No dobrze. To jedź dalej.
Nie odpala. O, dobra. Tutaj trzeba przejechać.
Jedź, jedź.
Ojeju.
Czekaj, bo ten, ten, ten traktor to sił nie ma.
To jest w ogóle terenowe auto, czy to jest drogowe? Jakie to są opony?
Terenowy przecież.
No i dobrze, bo tak to by się nie dało jeździć tu. Tędy chyba trzeba jechać. Tak mi się wydaje. Tutaj ten rower to wiesz, nie zahacz. Ten rower to w ogóle trzeba sprzedać i kupić jakieś inne auto, bo ten go-kart i rower to one się psują i co.
Dobra. Jadę, jadę.
Dobra, tutaj mieliśmy zacząć. Tak mi się wydaje. Czekaj, sprawdzę Google Mapsy, czy to na pewno tutaj. I gdzie, gdzie my to jesteśmy?
Tutaj.
A nie, to jeszcze dalej.
A to nie powinno.
Dobra, jedziemy. Już myślałem, że to tu.
Dalej?
To drugi mostek trzeba jechać. To jeszcze drugi mostek.
No dobrze.
Dobra, to tutaj pod górkę. Poczekaj, sprawdzam, więc nie walnij we mnie. Jeszcze jedziemy, jeszcze, jeszcze. A mi się wydaje, że tędy.
Dobra.
Podjedziesz tu w ogóle, zmieścisz się? Dobra, zmieścisz się.
Dam radę.
Dobra, i gdzieś tutaj zaraz zaczynamy. Dobra.
Dobra, daję radę.
Tutaj się zatrzymaj. Dobra, idealne parkowanie. Tutaj się zatrzymaj, o tu gdzie ja stoję. Tu się, albo tu, tu się zatrzymaj, tu się zatrzymaj, no. Czekaj, sprawdzę, czy to na pewno tu. Tak, to tu. Dobra, pierwsze drzewo mieliśmy to wyciąć. Dobra, to ja tnę, a ty siedź w ciągniku i uważaj. Dobra, to widzowie, tniemy.
Czekaj, się wycofam trochę.
Podobno to jest piętnaście metrów sosna. Dobra, a teraz się odsunąć!
Dawaj, dawaj, leci!
Leci!
Ojej.
Ojej, te lekko się zadziało. Nie wiem, czy ty to złapiesz.
Czekaj, wezmę tą maszyną. Złapię.
Złapiesz to? Dobra.
Próbuję.
Podjedź. Dobra, teraz steruj. A dasz mi potem jeszcze spróbować mi? Czy nie? Chcę zobaczyć, jak to jest. No dobra, ruszaj! Tym, tym.
Dobra.
O, jasne.
Ojej, jak tu się kieruje w ogóle.
Mogę ja spróbować jeszcze.
Żeby tu prze- przez te krzaki nic nie widać.
No. Mało widać. Uważaj, co ty robisz? Teraz coś zepsujesz.
O, dobra.
Nie mnie, to drzewo.
Ojejku! Czekaj, muszę jakoś inaczej, bo, bo chłopie normalnie nie widać tego drzewa, tego wszystkiego.
Co ci latarką poświecić?
Poczekaj. Odsuń się! Odsuń się.
Dobra, to ja już może kolejne drzewa zacznę ścinać.
No dobra.
Dobra. Tutaj jest sosna znowu piętnaście metrów. Tylko w którą to stronę poleci?
Boże, ja nie wiem, czy my damy radę.
Leci! I znowu w las. Ojeju!
Dobra. Dobra, jestem.
Ojeju! Z tym to będzie problem, ci powiem. Bo to się zablokowało. Złapiesz?
Czekaj, bo...
To ciężko trochę chyba złapać. Weź może najpierw, yy, nie wiem.
O, dobra, jestem.
Dobra. Nie we mnie tylko. Może to spróbuj najpierw, o to. Chyba że to ci na pół przeciąć.
No spróbuj. A poczekaj, poczekaj.
Ale spróbuj, spróbuj. No bo ja tego nie przepchnę. Nie ma opcji. O, otworzyło się. Widzowie, tutaj przybitki robię dla was. O.
Mów ją, kieruj.
No, jeszcze do przodu, do przodu, do przodu, w tą stronę, w tą stronę, bo to ten.
Do przodu?
No jeszcze, dużo.
Oj.
Możesz w ogóle sięgnąć?
Czekaj.
O, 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 masz, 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 masz. Do dołu trochę, do dołu trochę.
Mam? Do dołu?
I, i ściskaj, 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 ściskaj. Dobrze. Jeszcze mocniej. Tak jak kiedyś kurę jak ci uciekało, jak cię kogut podrapał.
Nie czy...
No, masz to. Masz.
Ojejku!
Oj. No, poczekaj, ja jeszcze może to drzewo wytnę.
Czekaj.
O dobra, masz, masz to.
Ojejku! Trzymam to!
Jeju, uważaj.
Puszczam!
Czekaj, wiesz co, ja to może na pół przetnę, żeby było łatwiej. Dobra, bierz. Ten kawałek bierz. To jest pięć metrów, to na spokojnie. Żeby potem tam, tam, to, tamten kawałek, ten. Trochę w tą stronę, w tą stronę trochę.
Czekaj.
I ci powiem kiedy, ci powiem kiedy, powiem ci kiedy, powiem. No, niżej trochę. Łap. Łap. Dobrze, masz. Ła.
Czekaj.
Ojej. Żebyś się nie wywalił.
Mamy!
Mamy to!
Ojejku! Ojejku! Udało nam się!
<laughs>
O, mów mi dobrze.
To trochę w stronę ciągnika. W stronę ciągnika.
Czekaj, bo trochę tego nie kumam.
W stronę ciągnika musisz dać.
No dobra.
Nie tak! W stronę ciągnika!
No próbuję!
Do przodu.
No próbuję!
Daj, może ja spróbuję.
Czekaj, czekaj.
No.
Kurde mać, co to jest? O!
Dobra, puszczaj! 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 No!
Nie! Boże Chryste! Tyle cierpienia! W takim jednym człowieku.
No, to jeszcze te dwa kawałki trzeba wziąć.
No to zapnę już. Tylko to tutaj zapnę.
Tu masz kolejny kawałek, to będziesz musiał podjechać.
Zapinam tutaj.
Dobra. Dobra, zapiąłem.
Dobra. Gdzie kolejny kawałek? Tutaj.
Tutaj. Trochę, trochę ciężko będzie, trochę ciężko będzie, bo to są dwa kawałki.
Ja pierdzielę.
Nie wiem, czy tego drugiego my nie zostawimy, bo nie weźmiesz tego. Ja to może autem spróbuję przepchać, bo to masz z przodu ten. Sięgniesz to? Ty, widzowie, on to sięgnie. Łap! Łap, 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 łap. Masz, masz to. Nice. Dobrze, to
Zetnij to jakoś teraz. Czekaj, ja to próbuję. Weź te gałęzie te duże uczą, niepotrzebne nam to.
czekaj, muszę to jakoś tam robić, bo to ciężko, bo to tam... Musimy to spróbować uciąć jakoś. O.
Dobra, ma.
Dobra, jest. W sumie nie wiem, czemu my z tym tak nie zrobiliśmy.
Dobra.
Ty, jak to poszło. Dobra, bierz to. Tylko nie wiem, co z tym kawałkiem. Dobra, zostawmy to.
Czekaj, bo ja... Dobra.
Tutaj jest to kolejne drzewo, to ja to na pół już przetnę może.
Podniosę.
O, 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 tutaj jakoś trzeba. O, jest. Dobra, tnę kolejny. Leci! Ola, poleciało. Tu masz trzy i trzy metra. Kolejny kawałek. Jest?
Czekaj.
Założone? Dobra, już może być, tam raczej nie spadnie. Też możesz w ciągniku to automatycznie zapiąć jakoś. Dobra.
Czekaj, muszę
Teraz tu masz kolejny kawałek, o tutaj, tutaj. Dasz radę, no spokojnie, no chyba że trochę do tyłu. To jedź do tyłu trochę, albo podjedź, jak chcesz.
To ja można tutaj wykierować.
Dobra, to ja już może kolejne drzewo zacznę. W sensie...
No, poczekaj, bo nie wiem, czy się zmieści, pamiętaj, synek.
No w sumie tak, ale ja to potnę, bo i tak to drzewo musimy wyciąć.
Które to drzewo?
No to, tutaj co leży, trzy kawałki są, o tutaj. Przez te krzaczory i od drzewa to nic nie widać.
Czekaj, daj zobaczyć.
Tutaj, patrz, tu. Tu masz.
O!
To jest, nie wiem, z trzy metry kawałek. Ja bym to po trzy metry wziął i pociął.
Ja mam te krzaki, kurde, już są, bo tu nic nie widać. Dobra, spróbuję.
Dobra, bierz to. Widzowie, też następny odcinek będziemy z tego robić, bo to nie wyrobimy się w jeden odcinek z tym wszystkim. To różnie będzie, bo to jeszcze sprzedać, wyciąć.
Ojejku, uważaj, synek!
Ja tam uważam, tylko ty uważaj.
Ojej! Ta, jak nic nie widzisz, musimy wszystko mówić teraz, dobrze, synek?
Y, teraz musisz obrócić chwytak. Obrócić chwytak. Możesz jeszcze trochę wyciągnąć, możesz jeszcze trochę wyciągnąć. Do przodu.
Tak.
Dobra, dobra, do przodu trochę, w sensie w tą stronę, w tą stronę. Y, no, y, dół. Uważaj, bo ty krzak złapiesz.
Dobrze jest?
Niżej, niżej. Jeszcze niżej. Niżej. Dobra, trochę w tą stronę, trochę w tą stronę, w tą stronę trochę. Oj.
O kurde.
Oddaj może to tam i spróbować.
Nie, bo ty się zabijesz przy tym.
Dobra, daj to tu. A do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Dobra, niżej trochę daj, niżej, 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 niżej.
Niżej?
Masz! Nie, niżej, niżej, niżej. Niżej. Yy, teraz to ci w ogóle jakoś to dziwnie odchodzi.
Pokaż mi to.
To to w ogóle się jakoś położyło.
Kurwa, co to ma być? Gówno, te krzaki są takie do widzenia.
Czekajcie, widzowie, ja się kamerą posługuję.
Kurde, proszę to wszystko.
Mi będzie łatwiej, bo ja mam tutaj kamerę, to mi będzie łatwiej to obsługiwać, bo ja sobie patrzę w podgląd w kamerze. Mów mi, czy jest dobrze.
No, no, no. No zapinaj, dawaj.
Czekaj, muszę sobie sprawdzić sterowanie, jak to działa. Czekaj, to jest...
Jezu Chryste, no zawsze przecież.
O Jezus. O, dobra.
Chyba nie potrafisz.
To. To jest góra, dół. To jest dobra. To jest obracanie. A jak to do przodu wyciągnąć?
No daj mi, synek, ja to zrobię.
O, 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 mów.
No, na dół.
Dobra, i teraz...
No daj, zapinaj.
Oj, no i się zepsuło.
Dobra, daj mi to.
Czekaj, ja zaraz dam radę. Tak.
No dawaj, dawaj.
Dobra.
Ja miałem pomysł, no.
To się przesuwa, to się przesuwa, to jest problem.
Daj mi to, ja mam pomysł.
Dobra.
Daj, ja mam pomysł.
To ja może ja to nie będę robił, bo to ciężko zrobić.
Czekaj.
To może spróbuj złapać, ale trochę by się przydało podjechać może tym.
Czekaj, ja mam pomysł. Masz to coś, tak mam pomysł.
Dobra, jeszcze to jedno drzewo wytnę, żeby tam, albo krzaki coś, żeby było widać. Cokolwiek tu.
Czekaj. On... Dobra.
Jeszcze to drzewo musimy wyciąć, więc je wytnę. Świerk. Uwaga, leci!
No daj mi, no co to jest? Nie, mądry jesteś, synek, mądry.
Mądry właśnie jestem, bo teraz złapiesz to. Sobie weź to. O to. Ten kawałek ci łatwiej będzie cały wziąć. Albo ten drugi bierz, o ten.
Dobra, uwaga. Gotowy jesteś?
No. Też widzowie, kamera mi się lekko popsuła i takie dźwięki jakby dru- drukowania w drukarce słychać, ale to się nie przejmujcie. Chyba że tego nie słyszycie. Dobra, trochę dół, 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 dół. Dół. Yy, chwytaj, chwytaj, chwytaj. Masz, masz.
No.
Masz. Dobra. Teraz pakuj to. Nie wiem, czy my trochę tego nie, nie ten, trochę za krótko tego nie pociąłem.
Dobra, poczekaj. Jest dobrze.
Dobra. Ty kiedyś tam pracowałeś w leśnictwie, to wiesz.
No właśnie, więc ja tutaj wiesz. Dobra, weź odepnij pasy, pasy odepnij.
Dobra, jest.
Zrobiłeś?
Dobra, puszczaj.
Uwaga, puszczam.
Czekaj, może puszczę. Dobra, jest, uformowało się. Kolejny bierz. Teraz tego długiego trzeba wziąć. O, tu masz, tu masz. Na mnie. Gdzie ja stoję, masz, świerka.
Ty go mi uciąłeś.
No ale to gdzie to uciąć? Stu? Ja bym to stu uciął. O tu. Dobra, tnego.
No dobrze, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Uciąłem sześć i trzy metra. Jest okej. Widzowie, my tu mamy taką miarkę, taką nowoczesną, to to od razu widać. Nie wiem, jak to działa, ale pokazuje to, myślę, że dobrze. Dobra, dół, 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 dół. Dół.
Ej. Trochę do przodu, trochę do przodu, no.
Czekaj.
Dół, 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 dół. Miałeś dobrze. Dół! Łap, chwytaj, spróbuj. No i teraz y, łap tutaj. Nawóz. Oj.
O!
Czekaj, utnę! Oj. Czekaj, stój, utnę! Utnę, to będzie lżej. Czekaj, no zostaw to! Zostaw! Chyba że załadujesz.
Synek, pomóż mi!
No chciałem uciąć, to ty tym ruszasz! Czekaj, utnę to może.
Spokojnie, dam radę.
Dobra, odpinam pasy.
Czekaj.
O Jezu!
Dobra.
No. No, dawaj, puszczaj. O Jezus! Co ty robisz? To w ogóle teraz wywalił. No, w lewo. W lewo, puszczaj.
Puszczać?
No, puszczaj. Jednak źle. <laughs> Niżej, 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 niżej. Niżej! Łap to, bo to źle jest ustawione! To to nie będzie, nie puści. No, pchnij to, pchnij! No! E, za długo ten. Trzeba to trochę w ten, ten pieniek, ten. Uderzyć. O, o ten. To tak trochę źle. No chyba, że to przesuniesz.
Czekaj.
Dobra, daj trochę w dół. Złap. Masz łap. I trochę w... Nie, w drugą stronę, w drugą stronę właśnie daj.
Czekaj.
No, puść, puść. Puść. Dobra, jest. Mamy to.
Boże, synek, udało nam się.
No udało się.
Jeszcze?
No jeszcze tutaj trzeba to wszystko załadować stąd.
Mów mi gdzie.
Musisz podjechać, bo ty tego nie trafisz tu. Tutaj masz, tutaj. Wjedź tu w las, tutaj, tutaj. Tu masz, tu masz, tu masz, tu masz. Masz idealnie ustawione. Dół, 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 dół. Tylko chwytaj trochę, no. Dół, łap, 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 łap. No dobrze, dobrze.
Dobra.
Teraz tutaj będziesz miał trochę zasłonięte.
Mamy.
Ale dasz radę chyba.
Czekaj.
Tutaj, tutaj wyjdę po oponie i zobaczę. Y, trochę w bok.
Synek, puszczam, gotowy jesteś?
Puść, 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 puść. No puść, puść. Dobra. Mamy to. Kolejne trzeba ładować. Tutaj by się po środek coś przydało rzucić. No to łap, to łap. To na spokojnie. O to. Trochę w bok, w tą stronę, w tą stronę.
W to, w to, trochę... Czekajcie. Ktoś mi tam dzwoni. Czekajcie, widzę, włączę na chwilę mikrofon.
Dobra. Widzowie, macie mnie, pamiętajcie. Boże, synek! To jest kurde za długie! Jejku! Synek, ucij, utnij to!
Czekaj, bo to ten brat dzwonił coś tam. No czekaj, no to pójść to, a nie! No, jak ja mam ci to uciąć? No, daj to niżej.
Czekaj.
Niżej to daj. To co ty robisz? No niżej to daj. Dobra, stój! Stój! Mówię ci, stój, to stój! Czekaj, ty, przez te krzaczory się przeleść nie da. Dobra, tnę. Ucięte! Dobra, jest. W dół. Dobra, ładuj to. Ładuj. Po środek spróbuj dać. Po środku spróbuj, jak dasz radę.
Jakiegoś baka dostało.
Dobra, puść to, puść to. E. Okej.
Ojejku.
Okay.
Czekaj, czekaj.
Poszło to. To nam zaraz, jak tego nie złapiesz, to, to nam to wywali tego. Nam to wywali drewno. I pasy pójdą. Weź to spróbuj nap- naprawić, poprawić.
Czekaj.
O! A spróbuj to wziąć, spróbuj to wziąć. No. E, trochę w tą stronę, w bok. E, chwytaj, chwytaj. Masz, masz. Teraz musisz to wyciągnąć. Wyciągnąć to musisz. Dobra, masz? Te końcówki zawsze są najgorsze. Teraz to musisz tu tak po środku spróbuj to dać. Tak po środku.
Ja to złe, ja to źle złapałem.
No trochę źle. Dobra. Dobra. Dół. No, łap, chwytaj. Nie! Dobra, chwytaj, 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 chwytaj. No, masz, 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 masz. Ładuj tam przyczepę.
Perfekto.
Dobra. Jest. No tylko to puść najpierw. No, puszczaj.
Czekaj.
To ja odepnę.
Puścić?
No, puść, puść. Pójdzie. Ojeju. Ojeju. Dobra, zostawiamy to tak. Nic się nie stanie. A wy, widzowie, zobaczycie kontynuację w następnym odcinku. Ja byłem Dareczek. To był mój tata, Miłosz.
Pa, pa, widzowie!
Więc widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.